Witajcie drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek nietypowy, ponieważ chciałbym zrobić sprostowanie do filmiku, który wrzuciłem wczoraj. Tutaj macie link do tego filmiku. Chodzi mianowicie o to, że zrobiłem prostą rozdziałkę z różnicówką. Póki co instalacja jest bez uziemienia, ponieważ jeszcze go w tym pomieszczeniu nie mam. I większość osób powiedziała, że to po prostu ta różnicówka, nie wiem, zabije mnie, jakby miała pogorszyć sprawy niż polepszyć. Wychodzi na to, że lepiej gdyby tej różnicówki nie było niż jak jest. Więc teraz chciałbym Wam pokazać, czy ta różnicówka zadziała. Czy jeżeli nie mamy przewodu uziemiającego, czy różnicówka może zadziałać. Na pewno nie zadziała tak, jak powinna zadziałać w przypadku, kiedy mamy e, kabel uziemiający, ale w to już nie wnikamy. Chodzi o sam fakt, czy różnicówka w ogóle zadziała. E, chciałbym teraz, jako że sam nie chcę dotykać tej różnicówki, e, chciałbym zrobić symulację. E, symulację kreatorka, który dotknie kabla. Jak ja to zrobię? E, pod różnicówkę wyciągam z niej fazę, przewód fazowy z różnicówki wyciągam e, i z innej instalacji, nie z tej samej, gdzie jest ta podpięta rozdziałka, tylko z innej instalacji biorę uziemienie, czyli po prostu coś, do czego będzie odpływało, odpływał prąd. Równie dobrze mógłbym to być ja, a równie dobrze może to być po prostu inne uziemienie, czy, czy, um, czy inne zero na przykład, z innej instalacji. Więc to będzie taka symulacja kreatorka, który dotyka, e, który dotyka tej różnicówki. E, obliczyłem, że przy moim napięciu, które mam około dwieście czterdzieści woltów, potrzebujemy e, rezystora, który za, będzie mnie symulował. E, potrzebujemy rezystora około cztery przecinek siedem kilooma. E, wróć, cztery, siedem cztery, siedem i pół kilooma w zasadzie potrzebujemy. Mm, dlatego akurat nie miałem takiej wartości, więc zrobiłem drabinkę dwa razy trzy i dwa razy trzy, trzy i jeden kiloohm. Spiąłem to wszystko. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko to spiąłem, zobaczcie, jak to wygląda. Macie miernik, żeby nie było, że coś oszukuję. To jest na razie odpięte wszystko. Tutaj przylutowałem już do kabla. Tutaj mamy, proszę, siedem pięćdziesiąt osiem kilooma. I to w tym momencie będzie symulowało mnie. Prąd, jaki przez to popłynie, to będzie w granicach właśnie tych trzydziestu, trzydziestu miliamperów. Czyli to jest prąd, przy którym różnicówka powinna już zadziałać. Więc tak o, tu mamy jeden przewód, z którego, tu mamy jeden kabel, z którego bierzemy tylko przewód neutralny. On jest wpięty do niezależnej instalacji, innej, nie tej z różnicówką. A tutaj mamy fazę bezpośrednio z różnicówki. Zaraz Wam to wszystko pokażę, żeby nie było, że coś oszukuję. Zobaczcie, jak to będzie działało. Tutaj mamy różnicówkę, wszystko jest włączone.
Tutaj idzie kabel. Tutaj mamy nasze gniazdko. Po stronie lewej mamy fazę, po prawej mamy zero. Nie będę robił żadnych cięć, więc może filmik będzie troszeczkę nudny, bo nie chcę, żeby ktoś mi zarzucił oszukiwanie. I teraz tak o, to będzie wpię-, wpięty ten kabel. Zobaczcie, teraz nic się nie dzieje, nie mamy fazy. W momencie wpięcia tego kabla fazę mamy. Jeszcze raz zobaczcie, gdzie jest wpięty kabel. Tutaj jest wpięty, tak? Nic nie oszukujemy. Następnie ten jest odpięty, jest na listwie ten. Włączam listwę, włączam listwę. Tutaj nie mamy nic. Tu będzie faza. I tutaj jest nasz rezystor. Rezystor, tak jak mówiłem, symuluje mnie. Czyli po prostu gdzieś, gdzie upłynie prąd rzędu trzydziestu miliamperów. Sprawdzamy. Robimy zwarcie. Słyszeliście pewnie pstryk. Odwracam głowę, tylko czekajcie, ja to wszystko odepnę teraz, żeby nie pokopało prądem. Różnicówka wywaliła, bezpiecznik nie wywalił. Nie wierzycie? Raz jeszcze. Kładziemy, kładziemy, podpinamy nasz przewód, dotykamy. Aha, różnicówkę trzeba włączyć przecież. E, dotykamy. Słyszeliście pewnie. Zaraz wam pokażę. Wywalona jest. Jak chcecie, to jeszcze zobaczcie, jak tą różnicówkę wywala, żeby nie było, że to jest trzecia ręka, która ją dotyka. Raz jeszcze. Będę trzymał do góry szybkę. Dotykam i uwaga, wywala. Więc teraz wszyscy ci, którzy tak strasznie hejtowali, powiedzcie, jak to jest? Działa mi ta różnicówka, czy nie działa mi ta różnicówka? Wiadomo, prąd upływu, nie, no nieważne, nie będzie działało to może tak jak idealnie w instalacji, która być powinna, ale myślę, że w moim przypadku lepiej było dorzucić tą różnicówkę do mojej instalacji, niż jej po prostu nie dawać i dać sam, samo zabezpieczenie nadprądowe. Instalacja generalnie będzie przerabiana w przyszłym roku, znaczy nie w przyszłym roku, już w tym roku. E, będę prowadził do swojego domu wszędzie uziemienie, więc i tutaj będzie podprowadzone, więc to jest e, tylko na teraz. Ale z drugiej strony uziemienie nie działa tutaj cudów tak naprawdę. Wiadomo, powinno ono być, ale ono zadziała w konkretnych przypadkach. Jeżeli będziemy mieli na przykład przebicie na obudowę, w tym momencie nam to wywali. Ale jeżeli chodzi o takie proste zastosowanie tej różnicówki w moim układzie, ono będzie działało. W skrócie chodzi o to, że jeżeli macie na przykład, nie wiem, jakiś transformator I on ma przebicie na obudowę, to jeżeli dotkniecie, to was, ja to tak rozumiem, jak dotkniecie, to poleci przez was ten malutki prąd z różnicówki, aczkolwiek ona w tym momencie zadziała. A z tego co rozumiem, jeżeli będziemy mieli uziemienie, to w tym momencie po prostu od razu powinna nam wywalić różnicówkę, jak tylko podłączymy to do kontaktu, ponieważ ten prąd, który będzie nam się zbierał na obudowie, będzie uziemiany. I jeżeli przekroczy on wartość tych trzydziestu miliamperów, to on będzie, to po prostu różnicówka nam wywali. Więc taka jest różnica między moją instalacją w tym momencie, a instalacją, która miałaby e, zrobione uziemienie. Jeżeli byście chcieli zrobić uziemienie, to równie dobrze moglibyście też zrobić taką prowizorkę i bolec ochronny z kontaktu podpiąć przed różnicówką do, do zera. W tym momencie też on powinien wykryć różnicę w prądach i różnicówka powinna zadziałać. Jak widzieliście, różnicówka działa, działa mi tak, jak ja chciałem, żeby mi działała. Aczkolwiek, jak mówiłem, instalacja będzie przerabiana i będzie to działało jeszcze troszeczkę lepiej. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. To był tylko taki króciutki odcinek, w którym chciałem Wam pokazać, że instalacja moja działa tak, jak chciałem, aby działała i znam jej ograniczenia. Także w tym momencie chciałbym Wam podziękować. Oglądajcie następne odcinki. Uspokójcie się troszeczkę, nie, nie ziońcie tak ogniem, jeżeli coś jest nie tak. Na spokojnie, chilloutujcie się ludzie. Do następnego odcinka, trzymajcie się.